Teraz z hali Staples Center wylewają się tłumy ludzi, tych, którzy mieli na żywo okazję obserwować uroczystości. Wszyscy wychodzą bardzo wzruszeni, wiele osób ma łzy w oczach. No z całą pewnością to będzie jedno z tych wydarzeń, które zapadnie im w pamięci na całe życie. Niektórzy twierdzą, że być może będzie to nawet najważniejsze wydarzenie w ich życiu. Jest tutaj mnóstwo ludzi, którzy przyjechali z różnych stron świata, którzy przyjechali z różnych części Stanów Zjednoczonych. I właśnie takiej uroczystości się spodziewali. Wielkiej, upamiętniającej dzieło Michaela Jacksona, upamiętniającej to, co on w życiu robił, bardzo wzruszającej i takiej, podczas której można usłyszeć najbardziej prywatne wspomnienia osób, które były najbliżej Michaela Jacksona przez całe lata. Przypomnijmy, dzisiaj tutaj wypowiadali się najbliżsi współpracownicy Michaela Jacksona, wypowiadali się jego przyjaciele, wypowiadali się również członkowie jego rodziny. Słyszeliśmy piosenki Michaela Jacksona w nowych wykonaniach, w wykonaniach ludzi, którzy byli bardzo blisko Michaela Jacksona, a jednocześnie są wielkimi wykonawcami, takimi chociażby jak Mariah Carey. Tego rodzaju uroczystości wszyscy się tutaj spodziewali, nikt nie jest rozczarowany. Rozczarowani są tylko i wyłącznie ludzie, którym nie udało wejść się do środka, a to niestety jest większość fanów, która przyjechała do Los Angeles. Policja oblicza tutaj, że kilkuset tysiącom fanów nie udało się dostać w pobliże hali Staples Center i to właśnie ci ludzie są najbardziej rozczarowani tym, co się tutaj wydarzyło, właściwie tym, czego oni nie byli w stanie zobaczyć na własne oczy. Ale wszyscy fani, którzy wychodzą teraz ze Staples Center i mieli okazję na żywo obserwować całą uroczystość, są bardzo wzruszeni i mówią, że właśnie takiej uroczystości oczekiwali.
Z Los Angeles Marcin Firlej, dziękuję Ci bardzo za te pierwsze komentarze.